Drodzy uczniowie włochowskich szkół, w pierwszej połowie roku Stowarzyszenie Nasze Włochy ogłosiło konkurs fotograficzny pod nazwą Pocztówka z Włoch. Konkurs ten cieszył się dużym zainteresowaniem, efektem czego była ilość przysłanych prac. Zdjęcia te pokazały nam, że Włochy to nie tylko miejsce, w którym żyjemy, ale również historia, ciekawa architektura, a przede wszystkim wiele urokliwych miejsc, z którymi wiążą się nasze wspomnienia. W związku z tym Stowarzyszenie Nasze Włochy postanowiło zorganizować kolejną edycję konkursu fotograficznego, konkursu o nazwie Włochy w obiektywie. Tak samo jak poprzednio, by wziąć udział w konkursie, należy wykonać i przesłać fotografię, która będzie dotyczyła naszej dzielnicy. Czy będzie to jakieś miejsce lub budynek, a może jakaś osoba lub sytuacja. Wszystko zależy od Was. Forma i kompozycja jest dowolna. Liczymy na Waszą pomysłowość i kreatywność. My następnie wybierzemy najlepsze zdjęcia, których twórcy otrzymają nagrody. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej. Zapraszamy wszystkich do udziału w konkursie.